Nauczyciel oddaje Jasiowi kartkówkę. Zamiast oceny napisał debil. Jaś spojrzał na kartkę i mówi do nauczyciela.
Pan to chyba jest zakochany, bo zamiast wstawić mi ocenę, to pan się podpisał.
Kobieta z dzieckiem na ręku wsiada do autobusu.
Uff, jakie brzydkie dziecko.
Mówi kierowca. Kobieta oburzona siadła, ale aż dyszy ze złości.
Co się stało?
Pyta zatroskany współpasażer. Kierowca mnie obraził, wyobraża pan sobie?
Powinna pani puścić tego płazem.
Ma pan rację, pójdę i powiem mu, co o nim myślę.
Tak, niech pani idzie, a ja potrzymam małpkę. Facet w przedziale dłuższą chwilę przygląda się intensywnie towarzyszowi podróży. Wreszcie stwierdza. Wie pan, gdyby nie wąsy, wyglądałby pan wypisz, wymaluj jak moja żona. Przecież ja nie mam wąsów. Ona ma. Jasiu przychodzi do taty i mówi.
Tato, jak ja się znalazłem na świecie?
Bocian cię przyniósł.
Tato, byś się wstydził. My mamy taką piękną mamę, a ty bociany bzykasz.